Cześć, witam Was na naszym kanale. Jak widzicie już z tytułu filmu, ten film będzie o tematyce ciążowej, ponieważ obecnie jestem w takim stanie. No jeszcze dodam, że teraz znajduję się w 40 tygodniu i 6 dni, tak naprawdę już prawie 41 tydzień. I tak niestety nasza córeczka nie chce do nas jeszcze wychodzić, więc jeszcze muszę ją trochę ponosić w brzuszku, ale mam nadzieję, że już wkrótce z nią się spotkamy. No i cóż, już zacznę bliżej tematyki. Zdecydowałam się nagrać taki odcinek, ponieważ kiedy zaszłam w ciążę, sama poszukiwałam takiej informacji, żeby wiedzieć, czego oczekiwać w tych 9 miesiącach, na co można liczyć i tak naprawdę ten czy inny stan, czy to jest normalne, czy to nie jest normalne. Oczywiście jasna sprawa, że taka jak ciąża to jest indywidualna kwestia i to, co przeżyłam ja i odczułam ja i jak ja się czułam, nie oznacza, że te same dolegliwości będziecie mieli wy, ale opowiem Wam, jak to było właśnie u mnie. Jakby co, mam tutaj wypisane punkty, żeby na pewno nic nie ominąć. No i cóż, zaczynamy od pierwszego trymestra. No i tak naprawdę nie tylko pierwszy trymestr, a również drugi i trzeci. Co najczęściej mnie spotykało, to tak naprawdę zmęczenie i senność. Oczywiście w zależności od trymestru to regresowało się albo się zmniejszało. Więc w pierwszym trymestrze tak naprawdę to było najbardziej wyczuwalnie. I ten pierwszy trymestr to tak naprawdę już powiem Wam, że te dolegliwości zaczęły się u mnie od piątego tygodnia, czyli nie od pierwszego. Tak naprawdę w pierwszym tygodniu jeszcze w ogóle nie wiedziałam, że jestem w ciąży, ale kiedy już dowiedzieliśmy się, to byłam w czwartym tygodniu ciąży. No i jakby cofnąć się ten miesiąc do tyłu, no to w ogóle nie czułam się, że jestem w ciąży, tak? Czyli mój stan zdrowia był normalny, jak najbardziej. Ale już jeżeli chodzi o ten piąty tydzień, i tak naprawdę to trwało nie do 12, jakby się wydawało, tygodnia, tak, tylko trwało to do 18, 20 tygodnia, czyli takie mocne dolegliwości to mocna senność, no i mega zmęczenia. Tak naprawdę już na dzień dzisiejszy mogę podsumować całe 3 trymestry, to uważam, że przynajmniej dla mnie tym najgorszym trymestrem to właśnie był pierwszy trymestr, ponieważ najwięcej było tych różnych dolegliwości.
Poza tym na przykład to było częste i stale mdłości, niechęć do jedzenia albo zbyt wymagające chęci do jedzenia. Na przykład chciałam jeść tylko to i nic więcej. A jeżeli wchodziliśmy do sklepu, to czasami był taki odruch, niestety w negatywnym znaczeniu tego słowa, że po prostu nie mogłam patrzeć na co innego niż to, co ja chcę. Więc takie gotowanie jedzenia albo przyrządzenie samemu jedzenia dla mnie to było bardzo ciężkie. No, po prostu słabo się czułam, tak? Czasami nawet nie mogłam od lodówki otworzyć, więc no niestety. Jeżeli kontynuować temat jedzenia, to bardzo ciężko było mi z piciem. Ogólnie w ciąży trzeba pić bardzo dużo wody. U mnie to było bardzo ciężkie w takim znaczeniu, że od jednego myślenia o herbacie, kawie albo wodzie, no po prostu źle się czułam, tak? Jedyne, co mogłam pić, to wodę gazowaną. Oczywiście później w trakcie ciąży, w innych trymestrach na szczęście to się zmieniło, ale w pierwszym to było bardzo ciężkie. No oczywiście, jeżeli piłam dużo wody, na ile mogłam, tak, no to zrozumiałe, że zwiększyła się część odwiedzania łazienki, tak, no ponieważ to zrozumiałe, tak. <laughs> Następne, oczywiście też miałam wymioty. Na szczęście w moim przypadku one nie były częste, choć nie wiadomo, czy to na szczęście, może jakby miałam wymioty, to by nie miałam stałych mdłości, no ale były wymioty i były rzadkie. Nie tak często, może tak. Dostałam wrażliwość na zapachy. W sumie do dnia dzisiejszego nie używam żadnego perfumu do psiukania się i w ogóle kosmetyki mi przeszkadzają. W takim znaczeniu oczywiście na co dzień się maluję, ponieważ chcę fajnie wyglądać, ale jeżeli mówić o paznokciach czy kremy na noc, pod oczy i tak dalej, nie używam, po prostu przeszkadza on mi, tak? Jeżeli chodzi o zachcianki ciążowe, no raczej jakich takich specyficznych może zachcianek nie miałam. Chyba za całą ciążę jedyny raz poprosiłam męża, żeby pobiegł kupić Nutellę, bo chcę natychmiast, powiedzmy, a tak inne tak było, że chcę tego, chcę tego, ale nie było czegoś takiego, że już no, muszę to dostać, tak, więc albo jedzenie, nie wiem, mięsa i miodu razem, na szczęście, albo nie na szczęście, no takiego nie miałam. Ale w prawie całą ciążę to miałam ochotę na lody. No najbardziej pewnie w pierwszym i drugim trymestrze to lody jadłam z ochotą. Jak szliśmy na jakiś spacer, to Lody musiałam zjeść. <laughs> Dodatkowo z zajściem w ciąży dodała się mi zgaga. Oczywiście to nie było tak, że był problem i musiałam zażywać jakieś tabletki albo to przeszkadzało w codziennym życiu, ale po prostu ona się pojawiła, tak. Również w pierwszym trymestrze miałam taki problem, że szybka zmiana nawet nie tyle humoru, jak samopoczucia, w takim znaczeniu, że teraz mam siłę, a za chwilkę już kompletnie nie mam siły i muszę się położyć, bo po prostu słabo się czuję. Na szczęście po tym okresie, jako pierwszy trymestr, choć no to tak się nazywa, ale tak jak już mówiłam, dla mnie te dolegliwości trwały do 18-20 tygodnia mniej więcej. No a później na szczęście stało lżej w takim znaczeniu, że już normalnie mogłam żyć, <laughs> normalnie wyjść do sklepu i bez odruchu wymiotnego, powiedzmy, mogłam gotować jedzenie, mogłam sprzątać i miałam więcej siły i energii. Ale w drugim trymestrze były swoje dolegliwości. Takie na przykład jak reakcja na wysoką temperaturę. Oczywiście wszystko zależy, w jakim okresie roku wy jesteście w ciąży. U mnie tak było, że akurat to było lato i taka temperatura jak wyżej 30 stopni dla mnie to było nieznośnie. A po prostu od razu mi się chciało spać i musiałam przez cały dzień, powiedzmy, leżeć, odpoczywać, bo po prostu nie dawałam rady nic robić, tak? W drugim trymestrze dodało się coś takiego jak wzruszenie emocjonalne. Pamiętam, jak, nie wiem, byłam sama w sklepie, w znaczeniu bez męża, albo jechałam transportem miejskim i ktoś mi dawał miejsce. No po prostu się wzruszałam, także z drugiej strony miałam by się cieszyć, że ludzie są empatyczne i szczere i chcą mi pomóc, no to u mnie zamiast powiedzieć dziękuję, po prostu na oczach były łzy. <laughs> W sumie, jak widać, to wzruszenie zostało i do trzeciego trymestru. Jeszcze jeżeli chodzi o dolegliwości w drugim trymestrze, to były skurcze nóg. Na szczęście one były rzadkie, najczęściej występowały w nocy, ale jednak one były.
No i cóż, za drugim trymestrem u nas przychodzi trzeci. A jeżeli mówić o dwóch poprzednich trymestrach, to cały czas chodziłam do pracy bez żadnego zwolnienia lekarskiego i tak dalej. Na szczęście dawałam radę, choć jak już mówiłam mężowi, jakby nie on, to nie wiem, czy by dałam radę rano tak wstać. W takim znaczeniu, że on wozi mnie do pracy i odbiera, więc to też było mega. No dobra, no i przyszedł do nas trzeci trymestr. W trzecim trymestrze też jeszcze pracowałam, dopiero z 8 miesiąca tak naprawdę już poszłam na L4. No ale przede wszystkim nawet nie tyle, że słabo się czułam, jak przede wszystkim przez to, że brzuszek urósł. No i ciężko było siedzieć tak 8 godzin bez poruszania się, no powiedzmy bez poruszania się. Jasne, że w ciąży pijemy dużo wody, powinnam często wstawać, częściej chodzić i mniej siedzenia, tak? Więc ze względu na samopoczucie raczej dziecka, no musiałam zrezygnować z pracy, <laughs> powiedzmy tak. No i już zajmować się przygotowaniem powitania naszego dziecka na świat. No i ogólnie powiem Wam, że trzeci trymestr, a tak naprawdę nawet dziewiąty miesiąc z tych wszystkich <laughs> miesięcy dla mnie był najłatwiejszy i najlepszy, przynajmniej moim zdaniem, tak? Ponieważ ten trzeci trymestr, jeszcze siódmy nawet miesiąc, był taki sam jak drugi trymestr, czyli te wszystkie objawy, które były, tak? A takie już zmiany zaszły powiedzmy w ósmym miesiącu. Ósmy miesiąc to był miesiąc, w którym jeżeli sprawdzić na przykład książkę ciążową, to przytyłam najwięcej, to było 5 kilogramów. Raczej przez to, że czasami były takie dni, że chciało mi się ciągle jeść. Oczywiście nie mówię, że jadłam dużo, no ale jak później pokazała waga, to jednak więcej niż zwykle. To było tak, że zjem i za chwilkę mi znów się chce jeść, tak? Niby nie ma miejsca, ale jeść mi się chce. No niestety takie dni pojedyncze, ale jednak były, no i później przyrost wagi oczywiście był. No i cóż, teraz o dziewiątym miesiącu, który tak naprawdę najbardziej mi się spodobał, przede wszystkim przez to, że kiedy przyszedł ten dziewiąty miesiąc, to jakby dostałam jakiegoś powera, w takim znaczeniu, że miałam dużo siły, naprawdę dużo siły i mogłam pracować prawie przez cały dzień. Pracować oczywiście, robić jakieś rzeczy w domku, tak, nie wiem, ogarniać mieszkanie, gotować i tak dalej, bo wcześniej nawet jeżeli mówić o tym drugim trymestrze, miałam więcej siły, ale to było tak, że na przykład jedzenie ugotuję, ale już prania zrobić albo posprzątać nie mam siły. Muszę odpocząć, dopiero wtedy przedłużać te swoje działania. A właśnie w dziewiątym miesiącu to były takie dni i ich było dużo, że naprawdę dałam radę przez cały dzień od samego rana do wieczora cały czas być aktywną fizycznie. Z takich minusów 9. miesiąca to raczej rozmiar brzuszka, <laughs> który trochę nam dokucza i takie zwykle codzienne rzeczy, jak nie wiem, założyć sobie skarpety albo buty zawiązać, no robi się kłopotliwe, ale na szczęście z pomocą męża możemy zrobić wiele. No więc raczej tak. No i rozmiar brzuszka oczywiście też się zwiększa i kiedy dziecko rozrabia w poprzednich miesiącach, to jest takie miłe i dokuczliwe leciutko, a w 9. miesiącu to czasami nawet i boleśne, <laughs> więc tak, jak dziecko się przewraca, to czasami nie jest to takie miłe, <laughs> może tak. No i chyba to tyle, jeżeli podsumować tych moich 3 trymestry ciąży. Ogólnie uważam, że i tak przeszłam je łagodnie. No i cóż, nam pozostało czekać na spotkanie z Dzidzią, a jeżeli wy jesteście w ciąży, oczywiście gratuluję, że udało się. No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Zachęcam oczywiście postawić łapkę do góry, jeżeli Wam się spodobał ten filmik. I zachęcam do obejrzenia kolejnych filmów, które może niekoniecznie dotyczą ciąży, ale nagrywamy na co dzień nasze życie i mam nadzieję, że zawitacie do nas ponownie. Do zobaczenia. Pa!